W 1995 roku w górach Oregonu znika turysta. Wkrótce wśród miejscowych rozchodzą się plotki, że został zarażony wirusem zwierzęcym zwanym Hills Fever. Rdzenni mieszkańcy nazywają go jednak twarzą wilka. Pewnego dnia Grady i jego syn Blake idą na polowanie do lasu. Blake ciągle się rozprasza przez grzyby i ptaki, więc Grady go karci i przypomina, że uważność jest kluczowa do przetrwania. W tym momencie Blake zauważa coś w pobliżu, a Grady potwierdza, że to jeleń. Gdy się odwraca, przygotowuje się do strzału, ale jeleń ucieka. Kiedy Grady znowu się obraca, nie widzi już syna. Tymczasem Blake znalazł dobre miejsce do oczekiwania na jelenia, ale zamiast niego dostrzega tajemniczą istotę, która znika po kilku sekundach. Gdy próbuje ją odnaleźć, słyszy warczenie. Przerażony zaczyna się cofać, słysząc coraz głośniejsze odgłosy. Nagle coś go zaskakuje, ale to tylko Grady, który go karci za nieposłuszeństwo. Wśród drzew słychać kolejne szmery, a Grady wyczuwa niebezpieczeństwo, więc obaj ukrywają się w ambonie myśliwskiej. Grady przygotowuje broń, bo tajemnicza istota wspina się po drabinie, by do nich dotrzeć. Próbuje sforsować drzwi, ale bezskutecznie, więc okrąża ambonę, szukając innej drogi. W tym momencie w pobliżu pojawia się zwierzę, więc istota zeskakuje i je atakuje. Grady zerka na dół i dostrzega rozszarpanego jelenia. Zauważa też tajemnicze stworzenie i oddaje strzał, ale ono natychmiast ucieka, a w lesie rozlega się jego wycie. Blake pyta, co to było, a Grady odpowiada, że niedźwiedź. Tej nocy Grady dzwoni do swojego przyjaciela Daną i mówi mu, że widział wilka. Okazuje się, że od dawna prowadzi notatki i bada to stworzenie. Dan nie widzi sensu w jego poszukiwaniach, ale Grady upiera się, że chodzi o ochronę ich dzieci. Blake podsłuchuje rozmowę, spoglądając na tatuaż ojca. 30 lat później Blake jest mężem Charlotte i ojcem małej Ginger. Pewnego wieczoru dostaje ważny list z kluczami. Okazuje się, że stan Oregon oficjalnie uznał Grady'ego za zmarłego po latach zaginięcia. Blake spodziewał się tej wiadomości, ale i tak jest w szoku. Żałuje, że nie spędził więcej czasu z ojcem, zdradzając, że wyjechał, gdy tylko dorósł. Następnego dnia odwiedza Charlotte w pracy i wyznaje, że ostatnio czują się od siebie oddaleni, a ten list uświadomił mu, jak ważny jest czas z bliskimi. Ponieważ musi pojechać do Oregonu po rzeczy Grady'ego, ogłasza, że spędzą tam całe lato. W drodze Blake zatrzymuje ciężarówkę na rozdrożu i sprawdza mapę w telefonie, ale nie ma tu zasięgu. W tym momencie Ginger zauważa mężczyznę w ambonie i mówi o tym rodzicom, gdy uzbrojony nieznajomy podchodzi bliżej. Okazuje się, że to Derek, syn Daną i dawny przyjaciel Blake'a. Tłumaczy, że niewielu ludzi tu jeszcze mieszka, a zwykła droga do starej farmy Grady'ego jest nieprzejezdna, ale oferuje się jako przewodnik i wsiada do auta. Wieczorem podróż zostaje nagle przerwana, gdy na środku drogi pojawia się tajemnicze stworzenie, to wilk. Blake gwałtownie skręca, by go ominąć, ale ciężarówka wpada do rowu i uderza w drzewo. Na szczęście Blake szybko odzyskuje przytomność i sprawdza rodzinę, wszyscy są cali. Derek próbuje uciec i otwiera drzwi, ale upada, bo pojazd leży na boku. Blake mówi rodzinie, by ostrożnie wyszła przez okno, ale wtedy rozlega się warczenie. Widzą wilka zbliżającego się w lusterku wstecznym i Blake natychmiast sięga po drzwi, by je zamknąć, obserwując rannego Dereka jęczącego na ziemi. Nagle wilk wybija okno, a rozbite szkło rani Blake'a.
Potem wilk skacze na Dereka i dobijając go, odciąga ciało. Blake i jego rodzina wykorzystują okazję, by wyskoczyć z ciężarówki i ruszają w stronę domu Grady'ego. Gdy w końcu go dostrzegają, wilk pojawia się za nimi i zaczyna ich gonić. Rodzina biegnie tak szybko, jak może, i w końcu dociera do budynku. Wpadają do środka i zatrzaskują drzwi, przez co wilk zaczyna w nie uderzać, podczas gdy Blake je przytrzymuje. Po kilku minutach nieustannych ataków stworzenie rezygnuje i odchodzi. Następnie Blake bierze latarkę i schodzi do piwnicy, by włączyć generator, dzięki czemu dom i budynki gospodarcze mają światło. Ginger chce wracać do domu, ale Blake wyjaśnia, że nocą jest zbyt niebezpiecznie, więc muszą poczekać do rana. Przeprasza też, że jej nie ochronił i mają chwilę bliskości. Charlotte zastanawia się, co to mogło być na drodze, a Blake mówi, że widział zwierzę stojące na dwóch nogach jak człowiek. Potem przesuwa kredens pod drzwi, by je zablokować, i bierze stare radio ojca, próbując wezwać pomoc, ale nikt nie odpowiada. W tym momencie wyczuwa dziwny zapach i podąża za nim do innego pokoju, gdzie ze zdziwieniem znajduje mnóstwo mięsa i suszonej wołowiny. Próbuje kawałek, ale nagle zaczyna boleć go szczęka, więc zakłada, że uderzył się w kierownicę podczas wypadku. Nagle jeden z jego zębów się łamie i wypada, więc zaniepokojona Charlotte każe mu usiąść, by sprawdzić jego obrażenia. Na jego ramieniu jest głęboka rana, którą zaczyna oczyszczać, podczas gdy Blake zakłada, że zraniło go rozbite szkło, ale Charlotte twierdzi, że nie wygląda to na przecięcie szkłem. Opatruje ranę, po czym wraca do radia, by dalej próbować. Jakiś czas później Blake zaczyna wbijać deski w podłogę przed kredensem przy drzwiach dla dodatkowego zabezpieczenia, ale jego dłonie się trzęsą i nie może dobrze trzymać młotka, przez co uderza się w palce. Spocony idzie do kuchni po wodę i słyszy dudnienie w oddali. Z młotkiem w dłoni idzie za dźwiękiem na górę, zauważając, że pochodzi z konkretnego pokoju. Ostrożnie wchodzi do środka i odkrywa, że hałas dochodzi z wnętrza szafy. Gdy ją otwiera, ze zdziwieniem stwierdza, że dźwięk pochodzi od pająka. Nagle Blake zaczyna czuć zawroty głowy i ma trudności z oddychaniem. Trwa to kilka sekund i gdy w końcu czuje się lepiej, schodzi na dół, by sprawdzić rodzinę. Charlotte i Ginger są bezpieczne na kanapie, ale Blake słyszy zbliżające się kroki i coraz głośniejsze warczenie. Powoli podchodzi do okna i zaczyna węszyć powietrze, gdy ktoś przechodzi na zewnątrz. Charlotte zauważa dziwne zachowanie męża. Gdy Blake podchodzi do drzwi, wilk sięga do środka przez klapę dla zwierząt i chwyta go za nogę, próbując go wyciągnąć, jednak Charlotte chwyta młotek i uderza wilka w łapę, zmuszając go do puszczenia. Blake krzyczy z bólu, po czym traci przytomność. Jakiś czas później budzi się na kanapie i szuka rodziny, ale słyszy tylko dziwny, zniekształcony dźwięk. Podąża za nim do piwnicy, gdzie znajduje śpiącą Ginger, a Charlotte wciąż próbuje wezwać pomoc przez radio. Gdy po raz kolejny jej się nie udaje, rzuca mikrofonem w frustracji. W tym momencie słyszy świszczący oddech Blake'a i odwraca się, widząc go stojącego w ciemności. Blake próbuje mówić, ale wydobywają się z niego tylko niezrozumiałe dźwięki. Gdy Charlotte mówi, że martwi się o niego, ale nie wie, co zrobić, Blake nagle zaczyna moczyć spodnie i musi zostać zabrany na górę. Kiedy się kładzie, odkrywa, że wypadają mu włosy. Charlotte przynosi długopis i kartkę, by sprawdzić, czy może się komunikować poprzez pisanie. Blake chwyta długopis i ma trudności z pisaniem, ale po chwili udaje mu się nabazgrać umieram.
Charlotte zapewnia go, że jest tylko chory i wkrótce wyzdrowieje. Podczas gdy ona dalej mówi mu pełne miłości i troski słowa, Blake tylko się w nią wpatruje, bo tak naprawdę jej nie słyszy, a jego wzrok staje się zniekształcony z lekkim niebieskawym odcieniem. Próbując jej powiedzieć, co się z nim dzieje, zauważa, że na jego dłoni jest krew. Po odesłaniu Ginger do drugiego pokoju Charlotte podwija rękawy Blake'a i zdejmuje bandaż, odkrywając, że jego ramię jest w strasznym stanie. Syczący Blake wpada w panikę i ucieka od żony, zaczynając histerycznie drapać ramię o ścianę. Ku przerażeniu Charlotte, Blake następnie zaczyna jeść swoją ranę, a im więcej gryzie, tym więcej zębów mu wypada. Nagle zatrzymuje się i przez kilka sekund patrzy na przerażoną Charlotte, po czym odchodzi. Charlotte podąża za nim, ale ponieważ nie mogą się porozumieć, zostawia go samego. Następnie spogląda przez okno i zauważa stary samochód Grady'ego na zewnątrz, więc pędzi do piwnicy po kluczyki i akumulator, a potem zabiera nóż z kuchni. Zaciąga rodzinę do auta i musi pomóc Blake'owi wsiąść na tylne siedzenie, bo ledwo się rusza. Gdy pomaga również Ginger, ponownie rozlega się wycie. Charlotte biegnie do maski, by podłączyć akumulator do silnika, a Ginger obserwuje Blake'a, który zaczął się przemieniać w wilka. Następnie Charlotte przesiada się na miejsce kierowcy i próbuje odpalić auto. Na początku nie reaguje, ale po kilku próbach w końcu się uruchamia. Charlotte odłącza akumulator, po czym wraca za kierownicę, lecz gdy mają odjeżdżać, wilk pojawia się na masce. Rozbija okno i łamie dźwignię zmiany biegów, więc Charlotte zaczyna atakować go nożem. To rozprasza bestię na tyle długo, by rodzina mogła opuścić samochód i uciec. Wilk rusza za nimi, ale udaje im się wspiąć na dach szklarni, a Blake zrzuca drabinę, by bestia nie mogła ich ścigać. Nie chcąc się poddać, wilk wchodzi do szklarni i po prostu czeka. Wkrótce konstrukcja nie jest w stanie utrzymać ciężaru trzech osób i zaczynają odpinać się zapięcia. W tym samym czasie wilk zaczyna skakać i rozrywać sufit, tworząc wiele dziur. Przerażona Ginger próbuje dostać się do matki, ale wpada w jedną z dziur. Jej rodzice łapią ją w ostatniej chwili i udaje im się ją wyciągnąć tuż przed atakiem wilka. Blake warczy i wskazuje na dom, dając rodzinie znak, by tam wrócili, po czym zeskakuje ze szklarni i biegnie w las. Gdy wilk rusza za nim, Charlotte i Ginger wracają do środka. Słysząc warczenie i wycie, Ginger krzyczy na matkę za porzucenie ojca, ale Charlotte tłumaczy, że Blake próbował je ochronić. W tym momencie słyszą warczenie na zewnątrz, więc Charlotte wygląda przez okno, by upewnić się, że to Blake, zanim otworzy drzwi. Wchodzi do środka i kładzie się na podłodze w salonie, podczas gdy jego ciało nadal zmienia się w coś potwornego. Ginger podchodzi bliżej, a choć na początku przeraża ją jego warczenie, ponownie próbuje i delikatnie dotyka jego czoła. Blake warczy i wskazuje na dom, dając rodzinie znak, by tam wrócili, po czym zeskakuje ze szklarni i biegnie w las. Gdy wilk rusza za nim, Charlotte i Ginger wracają do środka. Słysząc warczenie i wycie, Ginger oskarża matkę o porzucenie ojca, ale Charlotte tłumaczy, że Blake próbował ją ochronić. W tym momencie słyszą warczenie na zewnątrz, więc Charlotte wygląda przez okno, by upewnić się, że to Blake, zanim otworzy drzwi. Wchodzi do środka i kładzie się na podłodze w salonie, podczas gdy jego ciało nadal zmienia się w coś potwornego. Ginger podchodzi bliżej i delikatnie dotyka jego czoła. Mówi mu, że go kocha, ale Blake jej nie rozumie. Jego wzrok staje się jeszcze bardziej niebieski i zniekształcony. Nagle Blake pochyla się i zaczyna wymiotować krwią, a jego paznokcie odpadają.
Ginger krzyczy z przerażenia, a Charlotte odciąga ją, podczas gdy Blake ze zdumieniem znajduje ludzki palec w swoich wymiotach. Następnie warczy i przeskakuje nad stołem, by dopaść rodzinę, warcząc na Charlotte, która nie cofa się ani o krok. Spojrzenie prosto w oczy żony uspokaja Blake'a i próbuje opuścić dom, ale gdy tylko otwiera drzwi, wilk rzuca się na niego. Podczas szamotaniny bestia gryzie Blake'a i zaczyna go brutalnie atakować. Po kilku ciosach wilk zaczyna rzucać Blake'em o ściany i meble. Charlotte wbija mu w plecy nóż, co sprawia, że bestia zaczyna ją gonić. Wtedy ujawnia, że brakuje mu palca, co wyjaśnia ten, którego Blake wypluł wcześniej. Charlotte ukrywa Ginger w innym pokoju, a Blake blokuje wilkowi drogę, by ponownie z nim walczyć. Po kolejnych ugryzieniach i ciosach Blake zostaje znokautowany, a wilk zaczyna ciągnąć jego ciało przez korytarz. Charlotte chwyta pogrzebacz i uderza go w plecy, odciągając go od pokoju, w którym ukryła Ginger. Nagle Blake powala bestię na ziemię i wgryza się w jej kark, gryząc na tyle głęboko, by w końcu ją zabić. Wreszcie wszystko się kończy. Blake przygląda się stworzeniu i zauważa tatuaż na jego ramieniu. Okazuje się, że to jego ojciec Grady, który zaginął lata temu, a teraz jako wilkołak przekazał klątwę synowi. Przytłoczony bólem Blake wybiega na zewnątrz i upada, gdy jego przemiana dobiega końca. Jego paznokcie stają się szponami, ciało pokrywa futro, a zęby zmieniają się w kły. Jego wzrok wreszcie się wyostrza i uświadamia sobie, że wszystkie dźwięki, które słyszał, pochodzą z jego ulepszonych zmysłów. Teraz jako pełnoprawny wilkołak wyje potężnie w niebo. W domu Charlotte pociesza Ginger, gdy nagle gaśnie światło. Spogląda przez okno i widzi męża w pełnej przemianie, zanim ten rzuca się do domu. Charlotte chwyta nóż i podąża za dźwiękami, tylko po to, by zobaczyć Blake'a stojącego za Ginger. Gdy próbuje się zbliżyć, Charlotte rani go w ramię, więc Blake odbiera jej nóż. Matka i córka uciekają do stodoły. Chwilę później Blake rozrywa drzwi i kopie pod nimi, by dostać się do środka. Dzięki doskonałemu widzeniu w ciemności zbliża się do rodziny. Jednak jego stopa wpada w potrzask zastawiony przez Charlotte. Matka i córka krzyczą, włączają latarkę i uciekają, a Blake próbuje za nimi podążyć, ale pułapka trzyma go na miejscu. Nie widząc innego wyjścia, odcina sobie stopę. Następnie rusza w pościg do lasu, gdzie znajdują ramię Dereka i jego ciężarówkę. Charlotte chwyta broń i razem z Ginger uciekają do ambony myśliwskiej. Wkrótce Blake wspina się po drabinie i patrzy na rodzinę. Ginger zdaje sobie sprawę, że ojciec chce, by to się skończyło, więc gdy ten próbuje wejść do środka, Charlotte strzela. Ginger i Charlotte opuszczają ambonę, by patrzeć, jak Blake umiera, i razem go opłakują. Rankiem matka i córka patrzą na piękną dolinę, którą Blake kochał jako dziecko.